Witaj, oto czytanie dla zodiakalnych ryb na tydzień od 11 do 17 listopada 2024. Sprawdzę w kronikach Akaszy, jaka energia prowadzi Cię w tym tygodniu. Potem zapytam, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na końcu będzie miły przekaz na temat tego, co pozytywnego szykuje dla Ciebie Wszechświat w tym tygodniu. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, nie wszystko z każdym rezonuje, a jeśli nic w ogóle nie rezonuje, to zobacz swoje czytanie dla ascendentu, bo ten znak też mocno rządzi Twoim kosmogramem. A teraz, jaka energia prowadzi ryby w tym tygodniu? Energia cienia. Odważnie staw czoła Twoim cieniom, a Twa dusza rozkwitnie. Usłyszałam wewnętrznym uchem, kiedy czytałam staw czoła Twoim cieniom, usłyszałam staw czoła Twoim lękom, więc możecie się zmierzyć z jakimś swoim lękiem w tym tygodniu, ale czuję, że po to, żeby zrozumieć coś ważnego, poszerzyć swoją świadomość, tak, Twa dusza rozkwitnie poprzez jakieś trudniejsze wydarzenie albo zmierzenie się z lękiem. To może być w sytuacji w 3D, ale to też może być w medytacji, w trakcie procesu. Niektórzy z Was widzę, że będą na jakichś warsztatach pracować ze swoim cieniem. W ogóle praca z cieniem tutaj mi się pojawia dla Was. Chodzi tutaj o to, żeby ten cień zintegrować, nie bać się go, zaakceptować, bo kiedy nie akceptujemy swojej ciemnej strony, to ona coraz bardziej wychodzi, żeby można było ją zobaczyć. Ignorowanie nie pomaga. Także tutaj wielu z Was już to czuje i pracujecie nad tą swoją ciemną stroną, może nawet tą, którą ukrywaliście przed sobą przez jakiś czas. Teraz odważnie stawiacie temu czoła, albo odważnie stawiacie czoła jakiejś sprawie, która Was stresuje. Też tak może być dla niektórych z Was. Jeśli praca z cieniem woła do Ciebie, rezonuje z Tobą, to zapraszam Cię na moją medytację, w trakcie której możesz bezpiecznie pracować z tymi energiami. Link do tej medytacji będzie na końcu tego czytania. A teraz zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. Jeśli to czytanie Ci się podoba, jest dla Ciebie pomocne, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Kochani subskrybenci, dziękuję Wam za to, że jesteście.
Będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. W opisie jest też mój adres e-mail. Napisz do mnie wiadomość, jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo zamówić masajski amulet ochronny Orkido. A teraz, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć na temat tego tygodnia, co potrzebują wiedzieć ryby. No tak, i tutaj odwróciła nam się karta transformacji. Widzę, że też jest karta miesiąca, więc w tym tygodniu wielu z Was rozpoczyna proces uzdrawiania siebie, uzdrawiania trudnych emocji, pracy z cieniem. Niektórzy idą na terapię. Na pewno przechodzisz teraz przez okres transformacji. O tym mówi ta karta, która się odwróciła. Jest to karta larwy, która mówi, że rzeczy ciągle się zmieniają i jedyną stałą w życiu jest zmiana, tak? Kolejna karta, która potwierdza to, że do Twojego życia nadchodzą zmiany, to jest karta Księżyca. Tutaj jest księżyc w pełni. W tym tygodniu mamy pełnię. 15 listopada znak ryb jest połączony też z energią księżyca. Może bardziej rak, tak, ale wszystkie znaki wody są połączone z księżycem, ponieważ księżyc jest połączony z elementem wody. Więc ta pełnia będzie na Ciebie mocno wpływać, warto się do niej przygotować. Zapraszam do subskrypcji na moim kanale, też tutaj na karcie społeczność są zawsze prognozy astrologiczne. Warto też w ogóle korzystać regularnie z mocy księżyca. To może na przykład przyspieszyć Twoje manifestacje. Jeśli Cię to interesuje, to zapraszam Cię do zakupu planera księżycowego. Wszystko na ten temat razem z kodem zniżkowym, 10% rabatu i darmowa wysyłka znajdziesz w opisie filmu. Na pewno zmiany idą do Twojego życia. W tym tygodniu możesz zobaczyć wyraźne zmiany. Jeśli jesteś już dłużej w trakcie procesu integracji wewnętrznego cienia, trudnych emocji, to w tym tygodniu zobaczysz duże zmiany. Nawet jeśli dopiero zaczynasz, to zobaczysz, jak mocno to wpływa na Twoją energię.
Jest tutaj karta lutego. I na pewno ta transformacja wpływa mocno na Twoją przyszłość. Coś ważnego może wydarzyć się w lutym 2025 a propos Twojego procesu uzdrawiania, tak, integrowania wewnętrznego cienia, ale bardziej czuję z tą kartą lutego, tak jakby wielu z Was było w okresie zimy. I w tym tygodniu będziesz bardziej w hibernacji, w cudzysłowie, bardziej w sobie, żeby zobaczyć ten swój wewnętrzny cień wyraźniej. O tym bardziej mi mówi ta karta lutego. No, jest potwierdzenie, że tutaj niektórzy z Was będą jechać na jakieś warsztaty weekendowe, bo mamy kartę krótkiej podróży. Jak nie warsztaty, to jakiś wyjazd krótki w tym tygodniu Was czeka też. Może być na przykład do innego miasta, a propos przeprowadzki, bo tutaj jakieś zmiany w życiu dla niektórych. Okej. Tutaj też warto w tym tygodniu korzystać z mocy Twojej intuicji. Będą wysyłane do Ciebie wskazówki intuicyjne przez Wszechświat, zwłaszcza a propos tego procesu transformacji, pracy z cieniem. Jeśli ktoś Cię prowadzi w jakiś sposób w tej transformacji, czy to jest terapeuta, czy coach, czy razem z kimś prowadzicie proces wspólnie na bazie czegoś, to czytanie kolektywne, tak? Jeżeli, o to tutaj chodzi, jeżeli ktoś w tym tygodniu coś powie, co wyda Ci się, że jest krytyką, to zastanów się, bo jest tutaj karta, która mówi o tym, żeby przyjąć konstruktywną krytykę. Ale tak czuję właśnie, że ktoś może powiedzieć coś, co się wydaje krytyczne, ale tak naprawdę to Ci pomoże i intuicyjnie to wyczujesz. Więc nie dyskredytuj tych słów od razu. Tutaj w tym tygodniu, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, ścieżkę życia, jakiś projekt, wspinasz się po drabinie do sukcesu i z tą kartą krótka podróż i z tymi zmianami, to czuję, że już niedługo mogą nadejść zmiany i ten sukces, tak? Może trzeba będzie trochę się schować od świata, żeby coś opracować z tą kartą cienia. W lutym tutaj będzie też jakiś sukces dla wielu z Was, nad którym już pracujesz teraz od tego tygodnia albo już dłużej, tak? Będziesz czekać na jakąś wiadomość związaną z finansami.
Może był złożony jakiś wniosek i tutaj ta wiadomość może przyjść w tym tygodniu, ale dla większości z Was tutaj dopiero składacie jakiś wniosek, coś w tym tygodniu i będziecie w ciemności co do decyzji. Ta decyzja może przyjść za 2 tygodnie, 2 miesiące, może być też w lutym albo w okolicach zimy w przyszłym roku. Dostosuj to do siebie, bo to jest czytanie kolektywne. Dobrze. Teraz zobaczmy, co miłego i pozytywnego idzie w stronę ryb w tym tygodniu. Tutaj nieważne, jakie będą karty, odczyt jest pozytywny. O, czuję tu i tu. Zobaczmy, co miłego. Ok, tutaj wow, <laughs> jest karta motyla. Zmiana na lepsze, także dla wielu z Was zmiany nadchodzą w tym tygodniu w okolicach pełni. Coś się dopełnia, ta dobra wiadomość przychodzi, zwiastun sukcesu, na przykład zwiastun podwyżki czy awansu w przyszłym roku. Coś tutaj dobrego idzie dla wielu z Was, jakaś dobra zmiana, bo tu mamy <laughs> larwę, tu mamy motyla. No po prostu piękna synchronizacja. Ta zmiana to jest jakaś nowa ścieżka, nowa możliwość się przed Tobą otwiera, nowy rozdział w jakiejś sferze Twojego życia. Bierz to, co z Tobą rezonuje, tak? To jest czytanie kolektywne. I tutaj rozpoczynasz, dla wielu z Was to jest podróż mentalna, tak? Ale ta podróż jakaś krótka w tym tygodniu też jest ważna. To tutaj słyszę. Ale rozpoczynasz podróż mentalną z integracją Twojego cienia, rozpoczynasz jakąś nową podróż w życiu. Tutaj też mówię, może być przeprowadzka z tymi podróżami albo planowana, albo w tym tygodniu. Więc tutaj to wszystko dobrze się rozegra. Jeśli się martwisz o przeprowadzkę, to wszystko będzie ok. I w tym tygodniu też otrzymasz ostrzeżenie przed problemem. I już to nawet w tym czytaniu jest to ostrzeżenie, ale oprócz czytania jeszcze będzie ostrzeżenie od kogoś. Jest karta, która właśnie o tym mówi, że ktoś cię ostrzeże przed możliwym problemem w przyszłości i dzięki temu podejmiesz odpowiednie kroki, żeby tego uniknąć. To jest coś, o czym miałeś nie wiedzieć dla niektórych z Was. Ostrzeżenie dotyczy osoby, która jest bardzo uparta, Nie chce się zmienić, albo ciebie, tak? Zaakceptuj krytykę, jeśli nie chcesz się zmienić albo jakiegoś swojego podejścia do sprawy, to przyniesie kłopoty. Bierz to, co z tobą rezonuje. Te kłopoty mogą być natury finansowej, te, których unikniesz, tak? Tak jak mówiłam. Wyjaśni ci się coś i tutaj unikniesz sytuacji stresowej, potencjalnej, czyli takie mogłoby być stresujące, ale poprzez to ostrzeżenie wszystko finalnie zmienia się na lepsze. Jeśli chcesz bezpiecznie pracować z Twoją ciemną energią, każdy z nas ma dwie energie w sobie, warto je zaakceptować, to zapraszam na moją medytację. Link do niej jest na ekranie. Możesz przejść do tego filmu, klikając w ikonkę. Na ekranie jest też Twoje czytanie na listopad 2024. Zapraszam. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.